I co tak siedzicie? Nikt nie jest jeszcze gotowy? Co, przespaliśmy wakacje? <gasps> Hurra! Powrót do szkoły! Jakiej szkoły? Nie mam nic lepszego do roboty? Dlaczego tu siedzicie i nie zastanawiacie się, kto jest zdrajcą? Podobała mi się ta gra. To niezła gra. Prawie wyjechałam z kraju na zawsze. A wiecie, ile jest bezdomnych na Bali? I co tam robiłaś? Zarobiłaś swój pierwszy milion? <laughs> Nie rozumiem, dlaczego nikt nie szuka zdrajcy? Pani Johnson, dopóki będziemy siedzieć cicho, zdrajca nas nie tknie. No dobrze, to jeśli chcecie cicho siedzieć, będziemy mieli lekcję matematyki. 3 godziny wystarczą na nowy temat i sprawdzian z zeszłego roku. Co wy na to? Cieszę się, że wam się podoba ta gra. Jeśli mówimy o matematyce, mam nadzieję, że jako pierwsza stracę przytomność.
Zawsze będę przy tobie i będę cię chronił.
Jakoś w to wątpię.
Ja też.
A komu mam zapłacić za zdjęcie tego chłamu? Ross, nie bój się, jestem z tobą.
Mhm. Też mogę być z wami, skoro jesteś taka odważna?
Co? Ludziska, macie misję od Among Us. Dajcie lajka i suba na naszym kanale i napiszcie w komentarzu, jak przetłumaczyć Among Us na polski. Zróbcie to, zanim zdrajca wróci. No dalej. No dobrze. Przestudiowałam wszystko, grałam całą noc i coś zrozumiałam. To chyba dobre wieści. W końcu znajdziemy zdrajcę. Nie. Super, świetny początek. Dobrze, od ofiar nie da się uciec, więc powinniśmy zdecydować, kto jest gotowy, żeby być przynętą. Która cały dzień będzie się uczyć sinusów i kosinusów. No dobrze, aby dowiedzieć się, jak działa zdrajca, trzeba się stać zdrajcą. Pani Johnson jest zdrajcą.
Pterodaktyl jest zdrajcą.
Jakiś daktyl jest zdrajcą? Jakiś daktyl i bejca? Pterodaktyl i bejca.
Pierdnij z całej siły. Przecież sami chcieliście.
Zebranie! Trup! Marzyłam o tym tak długo.
No, to myślę, że zdrajcą jest Ela. Ja? Niby czemu? Bo stałaś blisko Stelli. Pani Johnson, właściwie to pani przesadza. To Tomek stał obok Stelli. No, ale jego tak nie znam w porównaniu do ciebie. Aha, argument nie do przebicia. To co mówiłam? Kto głosuje przeciwko Czarnieckiej? To jest takie super, wygląda jak w grze. Po co głosujemy, skoro wiemy, że Stella straciła przytomność przez Daniela?
Sami mi kazaliście.
Powiedziałam, pani Johnson jest zdrajcą. Ja nauczycielem? Ja zdrajcą? Kasia, jeszcze chwila, a nie dostaniesz szóstki z polskiego na półrocze. A chciała mi pani ją postawić? Oczywiście, że nie. Więc nauczyciel jest zdrajcą. Kto za? Dobrze, pokażę wam, kto ma rację.
Dobra, ja muszę iść. Chyba uruchomiłem reaktor jądrowy. Fu, idź stąd.
Idź stąd. A! Więc tak to pani chce udowodnić, że nie jest zdrajcą? Ale to nie ja. Przecież wybiegłam z krzykiem. Musimy się trzymać razem.
Pani Johnson, całe życie starałem się trzymać od pani jak najdalej, a teraz chcę nawet bardziej.
Pomogę wam.
Już widzę tą pomoc. Uciekamy!
Spotkanie! Ech, nie mam trąbki. <laughs> Idźcie złapać panią Johnson. Słuchajcie, pani Johnson podsunęła świetny pomysł trzymać się razem. Niedokładnie o to mi chodziło.
O, to mój, muszę odpisać.
To zły pomysł. Musimy trzymać się razem i nie wychodzić.
Jeśli nie odpiszę, to wszyscy pomyślą, że zaginąłem i cała wioska przyjdzie mnie szukać.
Mam to gdzieś. Oddamy cię i sobie pójdą. Ej, przecież to mój chłopak. Ros, pomóż nam!
Tomek to mój kumpel.
Albo powiem Julce, że poprosiłeś mnie o eliksir odwrócenia.
To było dawno temu. Nie byliśmy wtedy parą.
Ugh. Wystarczy! Ty idź odebrać telefon. Nie chcę śpiących świń w moim pokoju. A ty idź z nim, skoro to twój chłopak.
Ela, zostań tu i miej oko na piętro.
A ja mam jej pomóc?
O nie, my musimy porozmawiać.
Ale tam jest zdrajca.
Uwierz mi, teraz sama jestem gotowa zostać zdrajcą. No już! Jestem nieprzenikniona, nikt nie może mnie skrzywdzić. Jestem nieprzenikniona, nikt nie może mnie skrzywdzić. Jestem nieprzenikniona. Czarniecka, gdzie wszyscy? Chyba wiem, kto jest zdrajcą. Ela, nie śpij! To co to za Marta, co przysyła pozdrowienia?
To moja jałówka!
Co? Wałówka? Wziąłeś ze sobą jedzenie?
To jest krowa! A!
Po co tu pani przyszła?
Nie poddamy się tak łatwo! Wszystko powiem babci!
Nikogo nie dotknęłam. Spójrzcie, Ela jest cała i zdrowa. Zebranie! Mamy trupa, zebranie! Pani Johnson zabiła już dwie osoby.
Tak! I zrobiła to jednym palcem!
Nie zrobiłam tego. Dlaczego mi nie wierzycie? Dobrze, jeśli to nie pani, to możemy panią zamknąć w składziku. Jak wam wtedy pomogę?
Takiej pomocy nie potrzebujemy, pani Johnson.
Wypuśćcie mnie! Już. A teraz się uspokójmy. Według wszystkich teorii pani Johnson była zdrajcą. Wkrótce wszyscy się obudzą i zdecydujemy, co dalej.
Więc Kasia, czym się zajmiemy?
Chodź, opowiesz mi, ile krów masz w wiosce. Ros, zgubiłam moją książkę naukową. Widziałeś ją?
Sprawdzałaś w szafie na górze?
Nie ma jej.
To w dolnej sprawdź.
Też nie.
To zajrzyj do dużej.
A może mi pomożesz?
A co ja robię?
Ej, wy, jak już się kłócicie, to chociaż nie rzucajcie rzeczami w innych ludzi i to ciężkimi. Chwileczkę, oni są przecież tam. Co się tam dzieje? Wypuśćcie mnie! Dzieci!
Oj, dzieci, tak myślałam, że to wy, Ros, Julka. Dzieci, co tu się stało? A! Pani Johnson krzyczy. No serio? Jak się pani wydostała?
I dlaczego ich pani zabiła? I nas też.
Ale to nie ja! Już to słyszeliśmy.
Chodźmy, nie podoba mi się jej spojrzenie. Mieliśmy krowę z takim spojrzeniem, potem się okazało, że ma wściekliznę.
Muszę was uratować! Muszę was uratować! Nie jestem zdrajcą! Jestem nauczycielką z 20-letnim doświadczeniem! Powinnam uratować wszystkich! Jestem przecież dumą tej szkoły! Muszę was uratować! <laughs> Pani Johnson, niech się pani uspokoi. Jest pani najlepszą osobą i dumą.
Ale teraz musimy już iść. Uciekać! <gasps> Już rozumiem, to on!
Nie spodziewałam się tego po tobie. <laughs> Nie! Nie, nikogo nie uratowałam. Nie! Ludziska, napiszcie nam, jak złapać zdrajcę, jaką pułapkę zastawić. Kto może nam pomóc? A, czuję się tak źle.